MGN najlepsze suple. Sprawdź towar już dziś.
Siemano, Mateusz Mściwujewski, ma być na bieżąco, razem ze mną Dawid Malczyński. Witam cię.
Elo, przeszkadza ci, że będę se palił?
Nie, nie przeszkadza mi. Słuchaj, jak przed chwilą się pytałem, mówię, to powiedziałeś coś, no ostatni raz jestem tutaj, no to dam wszystkim. O co w tym chodzi? Co, ty chcesz kończyć karierę?
No i skończyłem. Nie słyszałeś?
No, nie mamy tutaj podglądu, więc wiesz.
A, no to tak, no powiedziałem po walce, że już myślałem nad tym 3 miesiące. Generalnie myślałem to długo, długo wcześniej, ale ostatnie 3 miesiące tak sobie przekalkulowałem. Wiesz, nie zarabiam jakichś super pieniędzy, jeszcze dzielę się z bratem pół na pół, bo ustaliliśmy sobie tak na początku kariery naszej, że z każdego deala, z każdego czegokolwiek oddajemy sobie po 50%, bo tak jest uczciwie. On miał kanał, mnie bardziej ludzie lubili, ja powstałem dzięki niemu, on powstał dzięki mnie, więc to jest jak najbardziej fair deal. Więc jak masz jakąś tam kwotę, od tego odliczysz, wiesz, trenerów, podatek, połowę dla brata, a 4 miesiące masz żyć po prostu wyjęte z życia, no to wiesz, mam działalności, no zarobię sobie te pieniądze i będę sobie żył. No też druga rzecz jest taka, stypię. Dorosłem. Nie chcę mi się już wyzywać, nie chcę mi się walczyć bez...
To już nie dla ciebie po prostu, tak?
To jest nie... Dla wszystkich będzie lepiej, bo i nie będę stypił, i młodzi będą sobie dymić, i ja sobie będę robił swoje rzeczy. No tyle, nie?
Pierwsza legenda skończyła karierę we Freak Fightach.
Dziękuję, że tak sądzisz.
Wiesz, no bo myślę, że ludzie nie pamiętają teraz i zapomnieli o tym, jak kiedyś, wiesz, przecież pamiętam, jak ty wchodziłeś do Freak Fightów, no to ty byłeś potężną postacią.
6 lat, tak, my wtedy, o Jezu, my wtedy robiliśmy po 20-30 milionów wyświetleń miesięcznie z Marcinem, nie?
Potężną, ja pamiętam. No, kurde, no i widzisz i nie pomyślałbyś wtedy, że to się tak potoczy, co?
Coś ty, to miała być jedna walka, tak o, dla beki i cześć, nie?
Mhm. Jest jakaś taka rzecz, którą byś... Jedna taka rzecz, która ci pierwsza przychodzi do głowy, którą byś zmienił przez ten swój okres, że może to byś zmienił i wyglądałoby to inaczej.
Nic, nic, bo ja ci powiem tak. <clears throat> Wiele ludzi mówi, że nasz kanał upadł przez to, że poszliśmy głównie w treningi, ale my byliśmy dobrzy jednak w tym kontencie scenkowym, dresowym, gimbusowym, januszowym.
Mhm.
I no to by umarło w końcu po prostu. No ile można nagrywać dresa, ile można nagrywać kurwa typowego Janusza. Fame utrzymywał mnie przy życiu przez ostatnie kilka lat. Więc gdyby nie Fame, to i bym szybciej upadł jako kanał, najprawdopodobniej, i bym kurwa nie był w Fame'ie.
Mhm.
Więc nie miałbym teraz tych kebabów, tego wszystkiego, bo jednak dzięki Fame'owi mogłem cały czas, wiesz. Teraz jestem w takim miejscu, że jednak gdzieś tam pozycję mam dobrą, wyrobioną w internecie, nigdy nikogo nie oszukaliśmy, zawsze byliśmy w porządku. Popiję tylko, dobra?
Oczywiście, pij sobie.
To kurwa jest.
No to jest sponsor Fame'u.
No kurwa.
Więc nie mów że zioma.
Okej, to ci powiem za kamerą, co chciałem.
<laughs>
Już to chciałem mówić, że to już jakieś, dobra. Co mówiłem?
Nie pamiętam. Słuchaj, ja się chciałem zapytać, czy ty masz do siebie pretensje o to, jak wyglądała teraz ta twoja ostatnia kariera?
Ja też. W sensie, że nie, no nie mam, bo wiesz, wszyscy mi mówią tak, bo ja trenuję tylko pod walkę.
Czy nie? Że to się zmieniło wszystko, czy po prostu to...
Jak mam walkę, to trenuję, jak nie mam walki, to nie trenuję. Bo kurwa, no ja nie oszukujmy się, tego nie kocham, to nie jest moja pasja.
Mhm.
Jednak to gdzieś zawsze był biznes. Super, że jakoś mi to wychodziło, fajnie to wyglądało, ale jednak to nie mam MMA w sercu, nie?
Mhm.
Więc kurwa...
A wydawało się na początku, że masz.
No nie wiem, na początku była zajaweczka. Ale ile to trwało? 4 miesiące? 6?
Ale w ogóle ludzie, pamiętam też o tobie mówili, że ty jesteś jakimś talentem, że ty jesteś takim mega dobry.
Może, no bo wtedy było tak, trenowałem od pierwszej walki z Polakiem, po walkę z Ferrarim i potem jeszcze chwilę, potem już przed Olejnikiem, nie, tylko trenowałem miesiąc i potem już się zaczęło, tylko mam telefon, to trenuję, nie mam telefonu, to nie trenuję. Więc na początku naprawdę ja byłem lata świetne przed tymi chłopakami, zresztą to było widać. A teraz, kurwa, <laughs> wszyscy mnie podoganiali, biją mnie, kurwa.
Mhm. Ty stoisz w miejscu, oni wszyscy poszli do przodu, nie? Jak stoisz w miejscu, to się cofasz.
Dokładnie. Dokładnie, ale zobacz, i tak bym nie zawalczył w finale, nie?
O kurde, co to?
No, chcieli mnie karetką wysłać na SOR generalnie, ale odmówiłem, mówię, sam se pojadę, już mam dosyć tego wszystkiego. To jest ostatnia rzecz, której teraz chcę siedzieć na SOR-ze, se to naprawię sam.
Mhm.
Ale zaczyna boleć, <laughs> więc...
Ty często z tymi nogami miałeś problem po walce, co nie?
Zawsze, kurwa, zawsze.
Bo ty kopiesz pewnie jak przecinak.
Ja kopnę raz, stary. Ile ja kopnąłem loków tą nogą? 4, 5? Jest coś takiego. No nie mam ciała, też nie jestem tak kontuzjo-urazogenny, nie mam ciała do napierdalania się.
Mhm. Ale jak ocenisz swój występ teraz w turnieju? No bo jedna walka wygrana.
Z Filipkiem zajebiście, tylko zawalczyłem jak idiota, bo się podpaliłem, bo miałem 2 knockdowny, mówię, no kurwa, teraz go kończę.
Mówił, że zlekceważyłeś go potem już.
Tak, no odpalił mi się Amadi, gdzie ja jestem tak dłuższy od Filipko, ja wjeżdżam, dostałem, usiadłem na dupę, mówię, oho, no to kurwa zaraz przegram, nie? Ale na szczęście udało się to dowieść, no i rozjebałem sobie 2 wity na głowie Filipka, nie? Dlatego nie uderzałem w walce, nie jestem w stanie uderzać, nie? Taki ból jest, jak uderzam, że nie, ani razu nie zadałem ciosu temu, Josefowi chyba, nie? Tylko kopnięcia.
No taki urok turnieju, no druga walka, no.
Tak.
Tak to wygląda. Ty ogólnie miałeś już plan, żeby zrezygnować, żeby skończyć karierę po tym, nawet jakbyś wygrał turniej? Po prostu chciałeś już skończyć?
Zawsze przed każdą walką mówiłem, nie, to jest ostatnia walka. Ostatnia walka, już nie walczę, pierdolę to, ale tu, i to było takie gadanie. Potem jakoś się ta walka toczyła i było git. Ale tu miałem już takie, już całej rodzinie powiedziałem wszystkim, że słuchajcie mojego wywiadu, niezależnie czy wygram pierwszą, drugą czy trzecią walkę, czy odpadnę po pierwszej, posłuchajcie, bo będę miał coś do powiedzenia. No tyle, nie?
Może też trochę ci to zaprzątało głowę przed tym startem w tym turnieju, to, że już chciałeś skończyć, już o tym myślałeś.
Nie, na początku nie, to się tak pojawiło, powiem ci, tak po miesiącu, tak, mówię, dobra, wygram te półtorej bani, odchodzę, potem wygram pół bani, odchodzę, potem cokolwiek będzie, to odchodzę, no. Już nie chce mi się, stary.
Jeżeli chodzi o walkę, tak już czysto teoretycznie, jak ci się walczyło z Józefem? Bo z Filipkiem miałeś pewnie dużo sesji sparingowych.
Nie da się, kurwa, z nim walczyć, on jest pop, to jest w ogóle fenomenalne, że gościu nie trenuje, ja, kurwa, wielki stójkowicz, nic nie mogłem zrobić, nie, ja oszalałem, stary, ja nie wiedziałem, co się dzieje, kurwa, jak podejść, co on robi w ogóle, jakie ruchy, kurwa, mać.
Ciężko, co? Mhm.
Także szacun dla Józefa w chuj.
Można trenować, można trenować, ale to jednak trzeba mieć coś w sobie takiego, żeby się bić, co nie?
To kurwa, ty jakby Józef, właśnie niech Józef nie trenuje, Józef, słuchaj, nie trenuj, zostań przy tym stylu, który masz. Bo jest, kurwa, jak zaczniesz trenować, to będziesz poukładany i będzie ci łatwo rozczytać. A jak będziesz się bił tak dalej jak teraz, gdzie ja dobrze czytam, to ja oszalałem, nie?
Może i tak, kiedyś słyszałem też taką tezę właśnie o piłkarzach, że nie wszyscy muszą być tacy jak Cristiano Ronaldo, żeby trenować, pracować, tylko niektórzy muszą mieć ten swój taki brazylijski vibe, nie trenować i są wtedy takimi dobrymi kozakami na boisku. Słuchaj, co ty sądzisz o tym, co się stało w pierwszej, w tej drabince drugiej? No bo duże kontrowersje w walce Ferrariego z Krychą.
A co się stało? Ja nie oglądałem... O Jezu, moja noga, ja nie oglądałem.
Nie słyszałeś, co się działo? Że dostał Krycha, Ferrari wygrał przez dyskwalifikację po kopnięciu w jaja dwa razy przez Krychę.
Nie wiem. Tak?
Tam walczyli z 30 sekund i dostał dwa razy w jaja i dyskwalifikacją wygrał.
A, dobra, było. No ja mam taki przeoglądałem tą walkę, stary. Co?
Oglądałeś?
Znaczy, rozgrzewałem się wtedy. Pytasz, co o tym sądzę?
No.
A kurwa, poddymie. Nie, żartuję, nic nie sądzę. Powiem tak. Teraz każdy będzie pierdolił, o, Amadeusz dostał w jaja i kurwa sobie tak wygrał. No ciekawe, jakby zrobili inni ludzie, którzy mieliby wizję półtorej bani, bo to się łatwo gada, bo dawaj pokaż, bo to też postawmy się po obu stronach barykady. Możesz wygrać walkę w taki sposób, jak zrobił to Amadi, być przez chwilę jebanym, ale na końcu zrobić półtorej bani, nikt o tym nie będzie pamiętał za 2 dni. I wiesz, każdy tak gada, że kurwa, on nie pokazał charakteru, a ciekawe, czy i oni by pokazali, jakby mieli tak o, ty, mogę sobie wygrać walkę w 30 sekund, pojebią mnie 2 dni, ja sobie wygram półtorej bani. Nie wiem, czy ja bym tak nie zrobił. To tylko się okaże w sytuacji, łatwo jest oceniać, wszyscy jakby doskonale to wiemy, że łatwo jest oceniać, a nie wiesz, bo to był turniej, sorry, już pierdolę jak potłuczony, ale wiecie, o co mi chodzi, nie? Że jednak to jest turniej. Jeżeli masz opcję wygrać, przejść dalej do turnieju bez żadnego szwanku, kurwa mać.
Mhm. Kto wygra turniej? Wiewiór czy Joseph?
Kibicuję obu, ale jednak Joseph jest raperem, zarabia dobry kwit, chyba. Wiewiór chyba poza fejmem nie zarabia, Wiewiór ma tylko te walki, nie wiem, czy ma jakieś współpracę, więc życzę Maxiowi, żeby wygrał, żeby przytulił półtorej bani, żeby sobie zainwestował, zrobił dobry biznes i niech mu się wiedzie, bo jest w chuj w porządku i zawsze dla mnie był naprawdę w porze ziomalem.
Zawodowy freak fighter.
Niech sobie zarobi, niech se zainwestuje i niech mu się wiedzie.
Legenda freaków skończyła karierę. Dziękuję ci bardzo. Niech ci się wiedzie w życiu dalej. Dzięki.
Dzięki, elo.